Siema! Czy zastanawialiście się kiedyś, jaka w zasadzie jest różnica pomiędzy zwykłym arcymistrzem a arcymistrzem z czołówki światowej? Bo ja się zastanawiałem i przez długo nie znałem jakiejś konkretnej odpowiedzi, natomiast ostatnie dni tę odpowiedź mi dały, ponieważ Mateusz Bartel, czyli człowiek, który ze mną grał dwa razy i ograł mnie bez trudu, prawdopodobnie ograłby mnie też na ślepo, mierzy się aktualnie na turnieju w Pradze, gdzie gra z bardzo silnymi zawodnikami, Abdusatorowym, Raportem i innymi. Nawet będzie trzech zawodników, którzy będą grali w aktualnym, znaczy w turnieju kandydatów w tym roku. No i nie jest to łatwy turniej dla Mateusza, natomiast wybrałem dwie partie, które pokazują, jaka jest właśnie różnica pomiędzy tymi zawodnikami, którzy są w czubie, a tymi, którzy troszkę pod tym czubem są. Także zachęcam do oglądania, zapraszam Was także na kanał Mateusza, nagrywa on tam swoje analizy. No i o godzinie piętnastej w każdy dzień poza, poza niedzielą, czyli jak dzisiaj nagrywam, no to poza dzisiaj, te partie są komentowane, ja będę jeszcze tylko jutro. Także przechodzimy już do partii. Pierwsza partia, którą chciałem Wam pokazać, to partia z Parhamem Maghsoodloo, zawodnikiem, który aktualnie ma dwa tysiące siedemset piętnaście, natomiast wcześniej miał ponad dwa tysiące siedemset trzydzieści, zbliżał się do czołówki. No i oczywiście Mateusz grając, grając białymi zdecydował się zagrać ruch E cztery, nastąpiło C pięć, skoczek F trzy, D sześć, no i oczywiście można zagrać tutaj ruch D cztery, natomiast problem jest taki, że pomimo tego, że to jest najlepszy ruch, no to ze względu na to, że to jest najlepszy ruch, to każdy zna tam teorię. Dlatego Mateusz zdecydował się zagrać ruch goniec B pięć, skoczek D siedem, D cztery, łobudubu, łobudubu. No i w tym momencie Maghsoodloo zaczął dubać, ponieważ są w tej pozycji dwa ruchy, które grają praktycznie zawsze. Jest skoczek F sześć i to jest taki ruch typu, nazwijmy to trochę miękki, to znaczy wyprowadzamy figury, wszystko jest spoko. No i jest też zagranie ruchu A sześć, żeby wymusić decyzję na tym gońcu. Czy ty chcesz wracać tutaj, czy chcesz wracać tutaj, czy chcesz cofnąć się całkowicie, czy chcesz się oddać za skoczka. Natomiast Maghsoodloo zdecydował się zagrać ruch E pięć i prawdopodobnie nie musicie być specjalistami, jeżeli chodzi o szachy, żeby ogarnąć, że ten ruch trochę śmierdzi. Nie? To tak, czasami tak jest, że coś śmierdzi, nie do końca wiecie co. No to to jest właśnie ten ruch, bo z jednej strony fajnie, kontrolujemy centrum, atakujemy hetmana, zyskujemy tempo, ale z drugiej strony teraz ten pionek zawsze będzie słaby i to pole również zawsze będzie słabe. Także E pięć nie jest jakieś super dokładne, aczkolwiek może powiedzenie, że to nie jest dokładne, jest trochę niedopowiedzeniem. Może po prostu ten ruch nie jest najbardziej optymalny, bo zabija trochę opcji ze strony czarnego, ta struktura już się nie zmieni, także nastąpiło hetman D trzy, czarne jeszcze zagrały H sześć, żeby odebrać pole G pięć, żeby ten goniec nigdy tutaj nie związał skoczka, skoczek C trzy, skoczek F sześć, no i nastąpiła roszada.
I co ciekawe, być może to już roszada jest błędem w tej pozycji. I o ile to jest właśnie niesamowite, bo wiecie, no gra, macie taką pozycję, co trzeba zrobić? Trzeba schować króla, ale być może ta roszada była w tym momencie nie do końca dokładna. Mo- być może, tak przynajmniej Mateusz w swojej analizie stwierdził, można było zagrać tutaj ruch skoczek D dwa. I chodzi o to, że jeśli teraz nastąpi A sześć, bicie, bicie, czyli coś, co później nastąpiło w partii, to teraz zdążymy zagrać ruch skoczek C cztery, no i wiecie, po ruchu B pięć wywieramy tutaj presję, więc przeciwnik będzie musiał tego pionka bronić, a teraz być może albo zagramy goniec E trzy, albo zagramy skoczek E trzy, a dopiero potem zrobimy sobie roszadę. Natomiast Mateusz zrobił roszadę i pewnie sobie myślicie, okej, no dobra, no i może nie był to jakiś super dokładny ruch, no ale jest to roszada, to nie może być złe posunięcie. Nastąpiło jednak A sześć, bicie, bicie, no i teraz Mateusz chciał zagrać tu, tu, tu i kontrolować pole D pięć, więc zagrał skoczek D dwa, ale tutaj problem jest taki, że następuje B pięć i cały, celowo oglądamy to z silnikiem, bo silnik nie zdaje sobie sprawy, żeby to była jakaś zła pozycja, ale zobaczycie, jak bardzo źle to się rozwinęło za kilka posunięć. Ponieważ B pięć, teraz już tu oczywiście nie wejdziemy, co więcej, czasami musimy uważać na ruchy typu B cztery ze strony przeciwnika, także białe zagrały A cztery, czarne mają tutaj dwie opcje, mogą yy, przepchać, mogą to obronić, nastąpiła obrona, no i teraz taka troszkę dziwna decyzja, to znaczy o ile jeszcze wieża D jeden powiedzmy, że jest ok, nastąpiło hetman C siedem, no i teraz taka decyzja, która nie mogę powiedzieć, że jest zła, ale ona mnie osobiście zdziwiła, bo ja od buta bym zagrał bicie, bicie, żeby sobie otworzyć po prostu wieżę. I ten pionek jest izolowany, potencjalnie może gdzieś go będziemy mogli atakować. I tutaj najlepszym ruchem jest w ogóle B cztery, to jest ruch absurdalny dla mnie, ja bym tak nigdy nie zagrał, natomiast chodzi o to, że blokujemy tego pionka, możemy zagrać ruch wieża A pięć, może gdzieś skoczek wejdzie z tej strony, może zagramy goniec B dwa, mamy trochę więcej opcji i zyskaliśmy troszeczkę przestrzeni. Natomiast białe, próbując realizować swój plan, zagrały ruch skoczek F jeden, nastąpiło B cztery, yy, skoczek poszedł na D pięć, ale teraz kłopot jest taki, że jak nastąpi bicie, to albo bijemy pionkiem i nie ustawimy już tutaj figury, a zauważcie, że dwie ciężkie figury atakują, więc chcielibyśmy mieć tę linię przynajmniej półotwartą, albo zbijemy hetmanem i podstawimy na C dwa, no i podobno to w ogóle jest opcja, na którą można było iść i wrócić tutaj hetmanem i wywieramy cały czas presję. Natomiast Mateusz zbił to pionkiem, nastąpiło A pięć, skoczek E trzy, goniec E siedem, no i silnik mówi minus zero przecinek dwa. Tylko że to, że silnik mówi minus zero przecinek dwa, to jest właśnie różnica pomiędzy człowiekiem a silnikiem, bo z praktycznego punktu widzenia wyobraźcie sobie, że ta pozycja to już jest tragedia. W sensie tutaj już, komentując tę partię, ja już czułem, w jaki sposób ona się potoczy. Była to pierwsza runda turnieju, no i niestety, ale z praktycznego punktu widzenia ta pozycja jest praktycznie, że przegrana.
Dlaczego? Ponieważ czarne mają bardzo proste plany. Czarne zrobią sobie zaraz roszadę, być może zagrają F pięć, być może poprawią sobie jakoś gońca, być może wprowadzą kolejną figurę, być może tego gońca jakoś przerzucą. Mnóstwo możliwości. A co mogą zrobić białe? No okazuje się, że po pierwsze nie mają co atakować, nie mają czego atakować. Czarne nie mają żadnych słabości. Ta struktura pionkowa, czyli cztery na trzy jest dużym problemem, ponieważ pionek na C dwa jest słaby, przeciwnik spokojnie będzie mógł go atakować. No nie ma co tutaj białymi grać. Mateusz zagrał B trzy, zagrał goniec B dwa, nastąpiło goniec G pięć, skoczek poszedł na C cztery i zobaczycie, że ten goniec praktycznie wygrywa partię. To, że czarne ustawiły gońca na G pięć, to w zasadzie musiały zrozumieć, że ten goniec będzie szalenie ważny za pięć dziesięć ruchów. Bo na razie no to w nic nie strzela, co nie? Tylko wiecie, jaki, jaka jest idea, <clears throat> idea idąca za tym gońcem? Sorry, ale... <clears throat> O, teraz będzie dobrze. Idea idąca za tym gońcem jest taka, żeby odebrać to pole. No i na ten moment wydaje się bez sensu. Tylko Parham Maghsoodloo dobrze rozumiał, że okej, ten goniec stoi teraz dobrze, goniec C osiem, żeby uaktywnić go na A sześć i on rozumiał, że prędzej czy później, mając tę pozycję, Mateusz Bartel będzie musiał coś tutaj robić. Będzie musiał kiedykolwiek zagrać C trzy lub C cztery. Wtedy prawdopodobnie nastąpi jakieś bicie, albo nastąpi bicie tutaj i fajnie by było, gdyby wieża mogła stanąć na C jeden. Dlatego już teraz ustawia gońca na G pięć, goniec C osiem, nastąpiło C trzy, goniec A sześć, łubu-dubu, łubu-dubu. No i nagle okazuje się, że gdyby ten goniec stał, nie wiem, tu, gdybyśmy ustawili pozycję, w której goniec stoi tutaj, to białe mają przewagę, bo zagrają wieża C jeden, wywierają presję. Przez to, że goniec stoi tutaj, nie ma tej możliwości. Dlatego tutaj nastąpiło G trzy, w zasadzie chcemy zagrać ruch H cztery. Znowu, jak oddamy jeden ruch, nastąpi H cztery i wejdziemy wieżą, wszystko jest spoko, ale czarne przechodzą do ataku. Tutaj wywierają presję, wywierają presję tutaj, ale fajnie by było jeszcze tutaj wywierać presję, dlatego następuje F pięć. I teraz plan czarnego jest mega prosty. F cztery. Także białe zagrały H cztery i kolejny genialny ruch, bo tu nie możemy zagrać, bo oczywiście stracimy pionka. I każdy człowiek zagrałby na E siedem. Bronimy tego pionka, kiedyś hetmanem się ruszymy czy coś. Maghsoodloo rozumiał. Najlepsze posunięcie, goniec D osiem. Po pierwsze dlatego, że ten hetman będzie mógł spokojnie sobie przez E siedem przejść na drugie skrzydło. Po drugie, ten goniec stanie kiedyś na B sześć i będzie wywierał presję. To jest tak niesamowite. Zawodnik grający czarnymi wszystko w tej partii zrobił dobrze. Teraz wieża wchodzi na C jeden, no spoko, ale cały czas Mateusz jest jeden ruch do tyłu. Cały czas o jeden, jedno posunięcie Mateusz jest spóźniony. Hetman E siedem, wieża E jeden, no to czarne atakują. F cztery. No to król podchodzi, no i goniec poszedł na B sześć, zauważcie, bicie nigdy nie wchodzi w grę, no bo goniec wiąże skoczka. Oj. Ten goniec, którego ustawiliśmy tutaj kilka posunięć wcześniej, nagle wiąże skoczka i goniec może wejść na B trzy i wywierać presję. Teraz to, co grozi, to jest bicie i wzięcie na F dwa.
Także białe musiały to obronić, ale teraz hetman znowu przechodzi. Być może teraz jak nastąpi bicie, no to wejdziemy gdzieś tym hetmanem. Może nie w tym momencie, ale wiecie, cały czas trzeba uważać. Także nastąpiło hetman F trzy i kolejny bardzo fajny ruch, a mianowicie najpierw atakowaliśmy tu, znaczy na tym skrzydle, potem atakowaliśmy na tym skrzydle, ale gdy teraz nie możemy za bardzo nic tutaj zrobić, no to ostatnia figura, wieża wchodzi na C osiem. Wieża E cztery, kolejny genialny ruch. Hetman G sześć i teraz już grozi bicie i wieża będzie atakowała. Zauważcie, po czymkolwiek, nie? To zbijemy tutaj, nie możesz odbić hetmanem, bo stracisz wieżę, nie możesz odbić pionkiem, bo stracisz hetmana, nie możesz odejść, bo stracisz i będzie bicie tutaj. Przegrana pozycja. Dlatego białe jeszcze próbowały się bunkrować i znowu po ruchu H pięć, hetman G pięć, hetman sobie wrócił i gdyby czarne zagrały losowy ruch, jeden ruch jakby oddały, to białe grają F trzy i być może jakoś jeszcze się trzymają. Ale tego ruchu F trzy niestety nie da się przeprowadzić, ponieważ czarne same zagrają F trzy. Nastąpiło król G jeden, wieża F cztery, bicie, bicie. Przegrana pozycja. Mateusz się poddał, ponieważ nie ma jak bronić tego punktu. I w taki sposób, i pewnie może oglądacie i tak sobie myślicie, no dobra Tomek, ale no gdzie Mateusz popełnił błąd? To był błąd. Dosłownie, jak sobie cofniemy tu, być może już ten ruch, być może roszada sprawiła, że Mateusz przegrał partię, bo być może tego jednego tempa brakło. Nigdy nie było jakiegoś wielkiego zagrożenia na królu w centrum, więc może nie trzeba było go chować tak szybko, może trzeba było szybciej ruszyć do ataku. I powiem wam tak, pokażę wam jeszcze jedną partię, ale powiem wam tak, jak się ogląda takie partie, to ma się w głowie coś takiego, że no kurczę, nie da się w te szachy grać, nie? W sensie, no robicie roszadę i przegrywacie partię przez to. Oczywiście to jest trochę yy, wyolbrzymione z mojej strony, ale chciałem wam bardzo mocno pokazać, że taki ruch na tym najwyższym, najwyższym poziomie potrafi sprawić, że przegracie partię. I druga partia. Mateusz Bartel mierzy się z Nodirbkiem Abdusatorowem i nie będę wam spoilerował wyniku, natomiast powiem, że po tej partii Abdusatorow trafił na piąte miejsce, jeżeli chodzi o ranking FIDE. Wyprzedził nawet Firouzja. Chociaż teraz tak myślę, to chyba właśnie zaspoilerowałem wynik, ale cały ten filmik ma taki wydźwięk, że pewnie i tak domyślacie się, jaki będzie wynik tej partii. No i tutaj nastąpiło E cztery, C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć i skoczek C trzy. I ogólnie jak gramy skoczek C trzy białymi, to gramy to bardzo często po to, żeby i tak zagrać D cztery, tylko przynajmniej wiedzieć, w którą stronę będzie chciał grać przeciwnik. Bo jak zagra E sześć albo D sześć, może akurat zagramy wtedy coś innego niż D cztery, ale D cztery i tak jest naszym planem. Bardzo często to wiecie, wygląda w ten sposób, że po tym ruchu następuje D cztery, pyk, pyk, no i przechodzimy do tego samego. Natomiast Abdusatorow Zdecydował się zagrać ruch G sześć. I to jest bardzo ciekawe, bo wchodzi w smoka i nastąpiło D cztery, bicie, bicie i goniec G siedem. I ciekawą opcją jest to, że Abdusatorow po, po tej partii został zapytany, ponieważ wiecie, ten cały turniej ma swoją otoczkę, ma swój, swój komentarz i tak dalej. Został zapytany, czy ten smok to było przygotowanie. A on powiedział, że w sumie to nie, ale jak zobaczył, jaki wariant wybrał Mateusz, to zdecydował się, że smok będzie ciekawy. I wiecie, jakie to jest dwieście I Q? Ponieważ gdy gramy normalnego smoka, czyli pyk, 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 załóżmy G sześć, to tutaj białe mają możliwość zagrania ruchu C cztery. No i jeżeli ustawimy się tak, tak, tak i tak, to to jest struktura, którą nazywamy, nazywamy strukturą Maroczego, ponieważ czarne chcą zagrać kiedyś D pięć, dlatego my gramy zawczasu C cztery i nigdy to D pięć nie nastąpi. Albo czasami nastąpi, ale to jest dość utrudnione. Aktualnie raczej czarne już w ten sposób, może nie tyle, że nie grają, co kiedyś było to trochę bardziej popularne, taka spokojna struktura, gdzie jest trochę manewrowania i jakieś czasami święcenia pionków, natomiast to C cztery jest takie, że dlatego ja na przykład przestałem smoka grać, bo nie lubiłem tych wariantów. Natomiast gdy nastąpiło w trzecim ruchu C trzy, to była informacja dla Nodirbka, że okej, teraz już tego C cztery nie będzie, no to wchodzimy pyk, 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 goniec G siedem, goniec E trzy, skoczek F sześć, goniec C cztery, roszada, goniec B trzy i D sześć. I to jest pozycja, którą każda osoba, która kiedykolwiek grała smoka, musi ją znać. To znaczy mamy, białe mają główne dwa ustawienia. Jedno jest takie, że gramy F trzy, hetman D dwa, roszada i gońca zostawiamy sobie na F jeden i wtedy są bardzo ciekawe pozycje. Drugie jest takie, że właśnie gramy tu, tu i gramy trochę bardziej na spokojnie. No i w tym momencie białe mają w zasadzie jeden taki ruch, który nazywamy krytycznym, czyli taki, który sprawia czarnemu jakieś większe kłopoty od początku, ale jest to ruch F trzy. I to też jest mega mądre ze strony Abdusatorowa, że Abdusatorow spodziewał się, że Bartel, Mateusz, nie będzie spodziewał się smoka w jego wykonaniu. Więc skoro zagrał smoka, to Mateusz musiał myśleć, że on coś przygotował, więc skoro Mateusz myślał, że on coś przygotował, no to nie chciał wchodzić w takie bardzo mocne, teoretyczne dywagacje, gdzie tutaj idzie goniec D siedem, hetman D dwa, wieża C osiem, roszada, tutaj możemy chyba zagrać król B jeden, jeszcze tutaj, skoczek C cztery, pyk, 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 no i teraz lecimy. G cztery, przeciwnik gra B pięć, no i komputer pokazuje lekką przewagę, ale widzicie, przeciwnik już grozi różnymi rzeczami. Dlatego Mateusz stwierdził i powiedział to też podczas swojej analizy, że w zasadzie to miał takie przeświadczenie, że jeżeli pozycja ta stanie, to on zagra sobie H trzy i będzie to trochę bardziej na spokojnie grał. Także nastąpiło goniec D siedem, roszada, skoczek A pięć, no i znowu teraz nastąpiło hetman D trzy jeszcze, przepraszam, nastąpiło A sześć i być może w tym momencie, podobnie jak w partii z Maghsoodloo, trzeba było podjąć inną decyzję, bo Mateusz zagrał to troszeczkę za bardzo na spokojnie. Mateusz zagrał wieża E jeden i wieża D jeden, co wam zaraz pokażę, że jest całkiem ok, ale można było grać inaczej. Natomiast tutaj właśnie takim wariantem, który mi się wydaje, że był ciekawy, było zagranie ruchu F cztery. Takie agresywne, co nie? No i teraz być może chcielibyśmy po jakimś ruchu typu B pięć samemu zagrać E pięć, jak przeciwnik zbije, zbije, jak odejdzie, może mamy jakieś ruchy typu E sześć. Trzeba to wszystko liczyć, dużo się dzieje, Być może to w ogóle nie działa. Być może Mateusz podjął lepszą decyzję, natomiast w taki agresywny sposób też można było grać. Natomiast Mateusz zagrał wieżę E jeden, nastąpiło wieża C osiem, wieża D jeden i B pięć. I podobnie jak w poprzedniej partii, być może to ustawienie sprawiło, że Mateusz przegrał. Pomimo tego, że to jest logiczne. Wieże weszły do gry. Komputer nie pokazuje, że tu jest przewaga koloru czarnego. Nawet pokazuje, że jest wielkie plus zero zero cztery dla białego, ale z takiego ludzkiego punktu widzenia to ta pozycja jest ciężka już w tym momencie. Dlaczego? Ponieważ białe zrobiły wszystko, co chciały. Ale nie mogą za bardzo zrobić nic więcej. No, którą figurę można poprawić? Ten skoczek stoi fajnie, ten skoczek stoi fajnie, goniec stoi fajnie, drugi goniec stoi fajnie. Eee, Hetman jest ok, dwie wieże są poprawione, król jest zabezpieczony, idealna pozycja, tylko nie ma za bardzo jak robić progresu, przynajmniej ja mam takie wrażenie moim okiem. Nie do końca widzę. No komputer mówi, że jedynym ruchem, który zapewnia nam tę ogromną przewagę plus zero zero cztery jest zagranie ruchu A trzy. I chciałbym wam to wytłumaczyć, ale nie jestem w stanie niestety. Ym, dlatego tutaj Mateusz stwierdził, ok, to gramy goniec G pięć. Nastąpiło wieża E osiem, ponieważ w niektórych wariantach, tak załóżmy, oddajmy znowu jeden ruch, to teraz ideą białego będzie zagranie ruchu skoczek D pięć, pyk, bicie pionkiem i teraz wywierana jest presja. Więc skoro Abdusatorow znowu wszedł do głowy i wiedział, co chce zrobić Mateusz, to z góry zagrał sobie wieża E osiem i to znowu Mateusz musi kminić, co chce zrobić, bo czarne mają prosty plan. Albo zbiją tutaj i zdobędą parę gońców i będą dusić, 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 albo zagrają ruch skoczek C cztery i będą wywierać presję na tym słabym pionku. No i faktycznie, białe zagrały skoczek D pięć, nastąpiło bicie, bicie, skoczek C cztery, bicie i bicie. I pomimo tego, że jest zero zero zero, pewnie jak komputer się namyśli, może pokaże jakąś delikatną przewagę koloru czarnego, to tutaj czarne mogą grać wiele różnych rzeczy, a niestety białe, no, mają problemy. Moją pierwszą intencją, jak widziałem tę pozycję, było zagranie ruchu hetman A trzy, hetman B sześć i granie takiej pozycji, gdzie stoimy trochę dziwnie. Nasz hetman jest mało aktywny, ten hetman może gdzieś tutaj wchodzić potencjalnie i tak dalej, i tak dalej. Yy, okazuje się, że najlepszym ruchem było zagranie ruchu hetman F trzy, żeby tego pionka bronić. Natomiast Mateusz zdecydował się zagrać ruch hetman E trzy i to był już krytyczny błąd. Pomimo tego, że znowu patrzycie i myślicie, Tomeczku, ale jest zero czterdzieści, to jest cały czas remis. To nie jest remis. To już jest niestety przegrana pozycja, przynajmniej z takiego ludzkiego punktu widzenia. Jeżeli komputer by to grał kolorem białym, pewnie by utrzymał. No nie wiem, ale człowiek nigdy takiej pozycji nie utrzyma. Z prostego powodu. Czarne tutaj mają podwójne uderzenie i okazuje się, że białe nie mają jak bronić jednego z pionków.
A jak stracą tego pionka, to potencjalnie stracą również tego. Natomiast gdy stracą pionka na D pięć, no to te pionki później pójdą. I przy otwartej pozycji, przy parze gońców to jest przegrana. Jeden taki ruszek. I nagle okazuje się, że mimo tego, że nasze figury wszystkie stoją fajnie, no to jest lipa. E, białe zagrały teraz hetman E cztery. Tutaj jeszcze dodam, że jeżeli mieliśmy taki plan, to trzeba było zagrać hetman E cztery od razu. Natomiast Mateusz zrobił to na dwa ruchy i potem jeszcze poświęcił trzeci ruch. Także hetman stracił raz, dwa, trzy ruchy, żeby znaleźć się na H cztery. Niby jest on trochę bardziej aktywny, ale teraz przy, ale z drugiej strony wiecie, to trzy ruchy straciliśmy, w tym czasie przeciwnik po prostu powybijał nam pionki. Dodam jedynie, że yy, w tym momencie po ruchu hetman A pięć nie można było zbić na E siedem, ponieważ czarne mogą zagrać goniec E pięć. I jeżeli goniec sobie odejdzie, to wcale nie goniec H dwa, ponieważ po biciu, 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 ta pozycja wcale nie musi być jakaś bardzo zła dla białego. Natomiast problem jest taki, że po goniec E pięć, goniec G pięć bijemy i nagle ten hetman atakuje naszą wieżę, więc nie możemy zbić, bo na koniec przegrywamy partię. Także nastąpiło tutaj hetman B dwa, białe teraz zdecydowały się zbić i teraz znowu taki ruch, który... Wow, nie mogłem uwierzyć, że można taki ruch zagrać. A mianowicie w tej pozycji, gdzie naturalnie szukacie jakichś bić, jakichś przeciągów tutaj. Ta wieża może jest przeciążona, może ta wieża, może możemy coś zrobić na tym związaniu. Abdusatorow gra dwa ruchy, które moim zdaniem są jednymi z takich najpięk-, no jedne z piękniejszych ruchów, jakie widziałem ostatnio. Naprawdę. I to nie są takie kombosy, to są po prostu mega ruchy takich, których się nie spodziewacie. Bo wiecie, co zagrał tutaj Abdusatorow kolorem czarnym? H sześć. I to jest najlepszy ruch w pozycji. A wiecie dlaczego? Ponieważ jeżeli tutaj czarne zrobią cokolwiek, to być może ruch typu goniec F sześć jest uciążliwy. Typu zagramy tu, wymieniam się te gońce i wiecie, jest jakaś, jakiś potencjał na atak. Natomiast jak zagramy H sześć i ty zrobisz to samo, to ja ci najpierw zbiję, zbiję, zagram G pięć, nie masz jak bronić tego gońca. Ruch H sześć ogranicza tego gońca, ten goniec nie może wrócić w tę stronę, nie może wrócić w tę stronę. Dodatkowo nigdy też nie można tego zbić, no bo zajęcie wymagające krzepy, wiem, że powtarzam się, ale bardzo mi się podoba ten żart. <clears throat> I zdobywamy figurę. Także nastąpiło hetman F cztery i kolejny piękny ruch. Ruch, o którym ja bym nie pomyślał. Goniec A cztery. Atak na pionka. Goniec tutaj niewiele robił, a teraz atakuje naszego pionka i nie bardzo jest jak się bronić. I ta pozycja niestety, ale sypie się. Czarne tu po prostu wchodzą jak do siebie i nie ma co zrobić. Białe jeszcze spróbowały zagrać skoczek C sześć, natomiast tutaj po biciu, biciu nastąpiło bicie. Teraz goniec D sześć, wymiana, wymiana. No i niby to jest... No okej, to są dwa pionki więcej, niby wydaje się, że jakiś szach, zaraz wejdziemy hetmanem, ale problem z takimi zawodnikami jak Abdusatorow jest taki, że ty możesz próbować zakładać im jakieś Nelsony, jakieś pułapki, ale oni doliczą. Abdusatorow już w tym momencie, jak sobie wrócimy, Widział tę pozycję. Pyk, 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 pyk. Hetman C dwa i w tym momencie po ruchu wieża E osiem, król H siedem. Grozimy matem i zauważcie, wydaje się, że spoko, ale teraz po ruchu hetman D jeden, pyk. Bijemy to z szachem tu, no i zagramy H pięć, zagramy G pięć i ten król ucieknie. Pomimo tego, że może dla kogoś wygląda, że tutaj zaraz będzie mat, tego mata nie ma. Dlatego jak się cofniemy, nastąpiło jeszcze G cztery, tutaj hetman F trzy, hetman B trzy i w tym momencie Mateusz się poddał, ponieważ jest wywierana presja, taka pozycja jest nie do uratowania, te dwa pionki zawsze zre-, yy, wygrają partię, no i w taki sposób Abdusatorow pokonał naszego trzeciego najsilniejszego Polaka w naszym kraju. No ale w sumie to Polak to chyba musi być w naszym kraju. E, także tak to wygląda. No i widzicie, kurczę, znowu ta partia, gdzie tutaj błędy? Wyobrażacie sobie pozycję, w której ktoś wam powie, że zagranie ruchu wieża E jeden i wieża D jeden być może sprawi, że wy przegracie partię? Bo trzeba było zagrać coś bardziej agresywnego? Być może tutaj skoczek D pięć, może jakieś bardziej ruchy do przodu. Trudno powiedzieć. To jest właśnie ten problem, że gdy graj, jak ja widzę tę partię dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt z zawodnikami dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, to ja oglądam i tak myślę, no obaj grają logiczne ruchy, ale tylko jeden z nich wygrywa. No ciekawe, bardzo ciekawe. No i cóż, trzymajcie kciuki za Mateusza, na pewno jest to dla niego trudny turniej, także zachęcam was do oglądania transmisji, ale przede wszystkim, żebyście oglądali jego ym, nagrania, bo niesamowicie ciekawy jest pomyśleć, zobaczyć, jak myśli taki zawodnik o rankingu dwa tysiące sześćset. Także trzymaj się, Mateuszu, trzymam za ciebie kciuki, mam nadzieję, że wszystko będzie git, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko, wy również i nara.